Spotkaniem oczekiwania są ogromne. Nie wiem jak Państwo, ale my liczymy na świetne widowisko i grad bramek. Niedługo transmisja. Serdecznie witamy wszystkich Państwa przed telewizorami. Ten mecz będziemy dziś komentować w duecie Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czeka nas dzisiaj, drodzy Państwo, nader ciekawa konfrontacja w ramach rozgrywek ligowych. Beijing Guoan zmierzy się z Shanghai Port.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
Realizator pokazuje nam teraz jedenastkę gospodarzy. Zapowiada się, że zagrają tradycyjnym 1-4-5-1, Jacku.
Tak, to by znaczyło, że będą chcieli zrobić dwie rzeczy. Zabezpieczyć tyły i zdominować spotkanie dzięki przewadze liczebnej w linii pomocy. Pytanie, jak zareagują na to rywale? No i jeszcze jedno, czy ten osamotniony napastnik będzie miał dziś odpowiednie wsparcie?
Zestawienie na pewno dobrane pod kątem ulubionej taktyki z wysoko postawionym pressingiem.
Rzeczywiście sztab trenerski chce, żeby właśnie to było ich znakiem rozpoznawczym. Dopaść rywala z piłką, zmusić go do błędu, wygrać starcie o piłkę. Taktyka stara jak świat, ale wciąż niezwykle skuteczna. Oczywiście pod warunkiem, że wykonawcy wiedzą, co mają robić i staną na wysokości zadania.
Pierwszy gwizdek. Jedziemy. Nie daje sobie odebrać piłki. Dobrze się teraz zastawia. Niełatwo mu będzie zabrać piłkę. Ulej.
Piłka trafia do Oscara. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Ileż się ostatnio mówiło o występach Oscara. Myślę, Jacek, że trener rywali uczulał na to piłkarzy.
Mało kto... Chwila, chwila, pachnie tu golem.
Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. No, myślałem, że może tu być gol, ale świetna była ta interwencja. I Wu Lei. I udana interwencja. Głęboko w pole karne zagrywa. A teraz świetny odbiór, może być groźnie. Piłka trafia do Oscara. Teraz wspaniała okazja. Poprzeczka, ale to nie koniec. Piłka w grze. Szansa, czy przełamie impas? Mamy pierwszą bramkę! To tylko rozkręci nam emocje.
My oglądamy powtórkę, a trener wciąż piekli się na swoich zawodników. Naprawdę kiepskie było to wybicie, za krótkie, zbyt niepewne i rywale w pełni to wykorzystali. Ta bramka obciąża obronę.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. No i teraz prowadzi ten rajd do środka boiska. Podręcznikowa gra w defensywie, brawo! Wu Lei. I tracą piłkę.
Vargas. Ulej. Ładna wymiana podań. Szukają dziury w obronie. Piłka trafia do Oscara. I doskonała okazja! Gol, proszę Państwa! To może być rozstrzygające trafienie. Mają już dwie bramki przewagi.
Z takiej odległości trzeba by się chyba potknąć o własne nogi, żeby nie trafić do siatki. Popatrzmy, z jaką łatwością wykorzystana ta sytuacja.
No to mamy 2-0. Dobry odbiór. Piłka jednak wyszła na aut. Poszedł do przodu. Od razu zrobiło się ciekawie. Ale szatak teraz na piłkę. Oscar. Vargas. Ładne minięcie. Może być groźnie. Zbiega do środka. Jest coraz bliżej bramki. Pewne wejście we własnej szesnastce. I teraz dobra okazja do kontry. Strata, a dobrze się ta kontra zapowiadała. Opłacił się pressing, piłka opuściła boisko. Doskonała piłka za obronę. To mogło wyglądać obiecująco, ale obrona dobrze dysponowana. Przechwytuje. Rywale próbują odebrać mu piłkę, ale on sobie z nimi radzi. Wznowią grę od rzutu rożnego.
Kibice się ożywili, przegrywają dwiema bramkami. Jeśli wykorzystają ten korner, wciąż mogą coś tu ugrać.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Szansa na gola! Wow, co za bramka! Z woleja do siatki, pewny, mierzony strzał. Wielkie, wielkie brawa!
Widzimy w powtórce, że świetna była to wrzutka. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał.
A zatem mamy wynik 2-1. Vargas. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy. Dosyć gadania. Zaczynamy grę. I Wulej! I udana interwencja. Piłka trafia do Oscara. I doskonała okazja! Gol, proszę Państwa! To może być rozstrzygające trafienie. Mają już dwie bramki. Szansa na gola! Wow! Co za bramka! Zmiana stron i rozpoczynamy drugą połowę meczu.
Świetne wyczucie. Akcja przerwana. To bramki mają już blisko. Można by coś tu wymyślić. Ulej. Ulej. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Dośrodkowuje w pole karne. Ma komu zagrać. No cóż, już po zagrożeniu, przynajmniej na razie. Znowu mają piłkę. Oskar teraz przy piłce. Dobra interwencja, strzał gorszy. Cisną go, ale chyba strzeli. Piłka trafia do Oskara. Uwaga, ma szansę! No i bramka! No ładnie, przewaga rośnie, a ciśnienie osób na ławce wyraźnie spada.
Realizator zaserwował nam powtórkę, na której widać dobrą reakcję na ten strzał, ale piłka tylko ociera się o rękawicę. Tak blisko, a tak daleko.
A więc mamy 3-1. No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. Coraz bliżej pole karne, żeby się tylko nie nadziali na kontrę.
Odważnie i skutecznie. Brawo! Vargas. Oscar. Ulej. Przechwyt. Dobre zachowanie. Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Szansa na poprawę wyniku. Nie ma gola! Świetna interwencja! Oscar. Oscar. Vargas. A teraz zmiana posiadania piłki. Teraz może być groźnie. Tracą szansę na zagrożenie rywalom. Jeśli miejscowa drużyna miała jakiś plan na to spotkanie, no to z przebiegu meczu nie było tego widać.
Ich postawa to spore zaskoczenie i in minus. Przede wszystkim zabrakło tutaj właściwego podejścia do spotkania, woli walki o każdą piłkę, dyscypliny w obronie, pomysłowości. Jak się tak gra, to trudno o korzystny rezultat.
Uwaga! Musi to trafić! Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończyły się emocje. Jeszcze będzie gorąco.
Mamy powtórkę całej sytuacji. Jak się jest z piłką tuż przy bramce, to nie trzeba za wiele kombinować. Z tej odległości wystarczyło tylko trafić w piłkę.
Na tablicy wyników mamy 3-2. Do końca meczu pozostało tylko 5 minut, ale trzeba dowieść to jednobramkowe prowadzenie do ostatniego gwizdka. Oscar. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Zastosowana korzyść. Gra idzie dalej. Nie tak to powinno wyglądać. Techniczny błąd. Piłka poza boiskiem. Nie skorzystali jednak na puszczeniu gry. Tracą piłkę po tym faulu, więc sędzia postanawia jednak przyznać rzut wolny.
Strata teraz. Zobaczmy, czy mają jeszcze jakieś siły na te dwie dodatkowe doliczone minuty. Koniec spotkania. Wielki zawód na trybunach. Gospodarze przegrali.
Fakty są takie, że ten wynik nie polepszy sytuacji tej drużyny w ligowej tabeli, mimo że przecież gra nie była taka zła. Takie jednobramkowe porażki niestety bolą najbardziej.
Bomba w górę. Gramy. I Wulej. I udana interwencja. Piłka trafia do Oscara. I doskonała okazja. Gol, proszę Państwa! To może być rozstrzygające trafienie. Mają już dwie bramki. Szansa na gola! Wow! Co za bramka! Z woleja do siatki. Pewny, mierzony strzał. Piłka trafia do Oscara. No i bramka! No ładnie, przewaga rośnie, a ciśnienie osób na ławce. Uwaga! Musi to trafić! Gol! Jeszcze w tym meczu nie skończył.